Sieciaki. Kto jest po drugiej stronie? Sieciuchy wracają do internetu.
Manipulacja! Będziemy chwalić, obiecywać, udawać, wypytywać, a potem...
Co knuje czyste zło? Kto jest po drugiej stronie? Pomocy!
Wypuśćcie nas! Chcemy do domu!
Chcemy do domu!
A krzyczcie sobie do woli. Nikt was nie usłyszy.
Jestem zbyt słaba. Tym razem sieciuchy są górą.
Oto nasz wielki dzień.
Czy drużyna sieciaków stanie na wysokości zadania?
To jest ten dzień. To jest ten moment. Startujemy!
Teraz.
Braci, nie złapiecie nas!
Kup książkę, wysłuchaj audiobooka, poznaj serwis sieciaki kropka p l i daj się wciągnąć w akcję.